Czuję się jak James Bond, zero siedem pękło, najebany jestem bestią i to dopiero śmieszną. Ej, let's go, mam do przekazania tylko jedno. Od zawsze na zawsze jestem Berbol. Przyszedłeś tutaj z dupą, szkoda, że jest niezbyt piękną. Jesteś głupi jak but, no to gadaj z moją piętą. Każdy w łapie bat, chociaż nie tyramy w baseball. Przyszedłeś na czerwonym, ty to kurwa jesteś crazy. Wow, ale miglanc, nie ma dla mnie przeszkód nawet wielka pardubicka. Smażę joya po sam filtr, jak ty lecisz na pół gwizdka. Chciałem zjeść z nią śniadanie, ale za mała jej miska. To co nagrywamy to raczej nie to co kiskam. Ciągnę za Francuza tamtą sukę co jest niska. Pękło tyle szkła, że nawet nie widzę z bliska. Nie wiem czy jest fajna, no bo nie widziałem pyska. Odklejony nie wiem co robię na teledyskach. Łycha dla mnie pyszna jest jak dla kotów Whiskas. Mówię bitch twojej szmuli, nie czuj się jak whiplash. Mieszam tyle styli, moje traki to jest miszmasz. Palę się do majka, także uważaj z czym igrasz. Nie wiem jak polecieć, ale to jest tylko impas. Nie widziałeś dupy na oczy, a zgrywasz pimpa. Ostatnio dowiedziałeś się, że Gucci, że Lil Pump. Czuję się jak James Bond, zero siedem pękło, najebany jestem bestią i to dopiero śmieszną. Ej, let's go, mam do przekazania tylko jedno. Od zawsze na zawsze jestem Berbol. Przyszedłeś tutaj z dupą, szkoda, że jest niezbyt piękną. Jesteś głupi jak but, no to gadaj z moją piętą. Każdy w łapie bat, chociaż nie tyramy w baseball. Przyszedłeś na czerwonym, ty to kurwa jesteś crazy. Na moje kocie ruchy nie zasłużył twój dance floor. Jakbyś się wygiął tak jak mój mózg, to byś deadnął. Napierdala trap, ty się ruszasz jak do techno, ale spoko, tak naprawdę jest mi wszystko jedno. Porównania takie mam, że czarnuchy bledną. Dobrze współgra Berby z tą nową świeżą energią. Mijam lewym pasem ich jakby jechali Elką. Kamień spadnie z serca, to wyprzedzam ich lekko. Piszę o nich wersy w moim zeszycie, to Death Note. Ona liczy na trójkąt, jakbym był deltą. Alfa i omega, nie wiem skąd mi się to wzięła. Sos podjeżdża betą, chcę posłuchać arcydzieło. Pobocznymi ulicami do samego centrum. Głupimi słowami zrobiłem ci dziurę w sercu. Dalej siedzę w czyśćcu, ale lepsze to niż w pierdlu. Slalomem poruszam się po moim osiedlu. Czuję się jak James Bond, zero siedem pękło, najebany jestem bestią i to dopiero śmieszną. Ej, let's go, mam do przekazania tylko jedno. Od zawsze na zawsze jestem Berbol. Przyszedłeś tutaj z dupą, szkoda, że jest niezbyt piękną. Jesteś głupi jak but, no to gadaj z moją piętą. Każdy w łapie bat, chociaż nie tyramy w baseball. Przyszedłeś na czerwonym, ty to kurwa jesteś crazy.